Czy wiesz, że twoje ciało może mówić o rzeczach, które twój umysł świadomie ignoruje? Carl Gustav Jung, twórca psychologii analitycznej, wielokrotnie podkreślał, że nasze ciało jest lustrem duszy. Ból, napięcie czy sztywność w stawach mogą być subtelnym językiem podświadomości, pokazując to, co staramy się ukryć lub wypierać. Jeśli oglądasz ten materiał i czujesz, że nadszedł właściwy moment, aby zagłębić się w siebie i swoje emocje, zasubskrybuj kanał Światło i Ciemność i włącz powiadomienia. To, czego się tutaj nauczysz, może całkowicie zmienić twoje podejście do własnego ciała i psychiki. Podczas swojej praktyki w Küsnacht w Szwajcarii Jung zauważył coś fascynującego. Pacjenci z przewlekłymi, niewyjaśnionymi dolegliwościami fizycznymi często przejawiali jednocześnie ukryte konflikty wewnętrzne lub nieuświadomione części swojej osobowości. Niezależnie od tego, czy był to ból kolan, sztywność ramion czy dyskomfort łokci, każdy sygnał ciała miał swoje znaczenie. Wskazywał na aspekt, którego świadomość nie chciała przyjąć. Jung nie uważał cienia za coś złego ani złowrogiego. To po prostu wszystkie te fragmenty nas samych, które z różnych powodów schowaliśmy w głębi podświadomości. Mogą to być emocje, potrzeby, marzenia czy talenty, które w dzieciństwie lub w dorosłym życiu uznaliśmy za nieakceptowalne. Tłumienie tych części prowadzi do napięcia psychicznego, które ciało próbuje rozładować poprzez fizyczne sygnały. Szczególnie stawy stają się miejscami ujawniania tego napięcia. Symbolizują ruch, elastyczność i zdolność do adaptacji, zarówno w sensie dosłownym, jak i metaforycznym. A Jung pisał w jednym ze swoich listów: to, czego opierasz się w ciemności, tam narasta. To, co przyjmujesz świadomie, staje się mądrością. Ten fragment wprowadza nas w podstawową zasadę psychologii jungowskiej. Nie chodzi o walkę z bólem czy własnymi ciemnymi stronami, lecz o ich rozpoznanie i integrację. Zrozumienie sygnałów ciała staje się pierwszym krokiem w drodze do samopoznania. Już w kolejnym rozdziale zagłębimy się w szczegóły, przyjrzymy się, co konkretne bóle stawów mogą nam mówić o naszym wnętrzu, zaczynając od kolan, ramion i łokci. To tam ciało najczęściej przekazuje subtelne, lecz niezwykle ważne wiadomości. Gdy zrozumieliśmy już, że ciało jest lustrem duszy, warto przyjrzeć się głębiej, jak nasze stawy stają się nośnikiem ukrytych wiadomości. Jung zauważył, że każda nieprzyjemna dolegliwość fizyczna może mieć swoje źródło w nieuświadomionych aspektach osobowości, w tym w cieniu, który nosimy w sobie od lat. Cień to nie coś złego. To wszystkie te elementy naszej natury, które z różnych powodów staraliśmy się ukryć lub stłumić. Stawy odgrywają szczególną rolę w tym języku podświadomości. Reprezentują połączenia między ciałem a psychiką, ruch a stagnację, zdolność do poddania się lub oporu wobec życia.
Kolana, ramiona, łokcie, nadgarstki i biodra stają się punktami, w których ciało manifestuje napięcie, którego nie chcemy dostrzec. Kolana symbolizują naszą zdolność do pokory i elastyczności wobec życia. Ból w kolanach może sygnalizować sztywność ego, nadmierną dumę, potrzebę nieustannego udowadniania swojej wartości lub opór przed przyznaniem się do własnych ograniczeń. Jung zauważył, że pacjenci z przewlekłym bólem kolan często koncentrowali się na utrzymaniu obrazu nieugiętej siły i niezależności, ignorując potrzebę wsparcia czy pokory. Ramiona niosą ciężar naszych codziennych obowiązków, zmartwień i odpowiedzialności. Ból lub napięcie w tym obszarze często wskazuje na tłumioną potrzebę wsparcia lub obciążenie, które wydaje się przekraczać nasze siły. Jung obserwował, że osoby, które nauczyły się radzić sobie same, ignorując prośby o pomoc lub zdolność do współdzielenia ciężaru, często doświadczały fizycznych objawów w barkach. Ciało przypomina, że nie jesteśmy stworzeni do izolacji, a prawdziwa siła leży w połączeniu i wzajemnym wsparciu. Łokcie pełnią funkcję stawów umożliwiających zarówno przybliżanie, jak i odsuwanie. Symbolizują wybory, adaptację i zdolność do zmiany. Ból w łokciach może wskazywać na sztywność w myśleniu lub opór wobec zmian, trudność w odpuszczaniu kontroli czy konieczność przystosowania się do nowych okoliczności. Jung podkreślał, że życie wymaga zarówno trzymania się wartości, jak i mądrości pozwalania na odejście tego, co przestaje nam służyć. Rozpoznanie tych sygnałów jest kluczowe. Ciało nie karze nas za coś, co zrobiliśmy źle. Wręcz przeciwnie. Wysyła subtelne komunikaty, które, jeśli je usłyszymy, mogą prowadzić do głębszego zrozumienia siebie. Integracja cienia poprzez świadome zauważenie i akceptację tych części siebie staje się początkiem drogi do wewnętrznej harmonii i elastyczności, zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. W kolejnym rozdziale przyjrzymy się kolejnym stawom, nadgarstkom i biodrom oraz odkryjemy, jakie ukryte talenty, lęki i pragnienia mogą się tam manifestować. Dzięki temu nasze rozumienie ciała jako przewodnika wewnętrznego stanie się jeszcze głębsze i bardziej praktyczne. Po zrozumieniu, że ciało przekazuje ukryte informacje, warto przyjrzeć się konkretnym stawom i temu, co mogą nam mówić. Jung zauważył, że niektóre bóle powtarzają się szczególnie często i mają głębokie znaczenie psychologiczne. Kolana symbolizują naszą zdolność do pokory, elastyczności i poddania się życiowym wyzwaniom.
Chroniczny ból kolan może wskazywać na nadmierną dumę lub niezdolność do zaakceptowania własnych ograniczeń. Osoby, które wciąż próbują udowadniać swoją wartość lub kontrolować każdy aspekt życia, często doświadczają napięcia w tym obszarze. Ciało subtelnie przypomina. Prawdziwa siła nie leży w sztywności, lecz w zdolności do zgięcia się bez złamania. Ramiona niosą ciężar codziennych obowiązków, problemów i emocjonalnych zobowiązań. Ból lub sztywność ramion może być oznaką, że nosimy zbyt wiele ciężarów samodzielnie. Jung zauważył, że pacjenci, którzy odmawiali prośby o wsparcie lub wierzyli, że poleganie na innych jest oznaką słabości, często cierpieli z powodu przewlekłego napięcia barków. Przesłanie jest jasne. Człowiek nie został stworzony do samotnego dźwigania wszystkiego. Dzielenie się ciężarem jest naturalne i potrzebne. Łokcie pełnią funkcję stawów umożliwiających zarówno przybliżanie, jak i odsuwanie, symbolizują zdolność wyboru i adaptacji. Ból łokci może ujawniać trudności w odpuszczaniu kontroli, sztywność w myśleniu czy opór wobec zmian. Osoby, które wymagają, aby wszystko odbywało się według ich planu, mogą odczuwać ten dyskomfort, szczególnie w momentach, gdy życie stawia je w sytuacjach wymagających elastyczności. Ciało przypomina, zarówno trzymanie się wartości, jak i umiejętność puszczenia tego, co nie służy, są niezbędne dla harmonii psychicznej. Zrozumienie tych sygnałów jest kluczem do integracji cienia. Jung podkreślał, że ciało nie karze nas ani nie potępia, jedynie komunikuje, czego świadomość nie chce dostrzec. Każdy ból jest zaproszeniem do refleksji, do spojrzenia w głąb siebie i rozpoznania części naszej osobowości, które wymagają uwagi i akceptacji. Świadome słuchanie swojego ciała staje się początkiem głębszego procesu samopoznania. Uważność wobec dolegliwości fizycznych pozwala nam połączyć sygnały somatyczne z naszymi emocjami, decyzjami i wzorcami zachowań. Dzięki temu możemy nie tylko łagodzić cierpienie, ale również rozwijać elastyczność psychologiczną i emocjonalną. W kolejnym rozdziale skupimy się na nadgarstkach i biodrach, które również kryją istotne informacje o naszej kreatywności, zdolności do wyrażania siebie i kierunku, w którym zmierzamy w życiu. Dzięki temu zrozumiemy, jak głęboko ciało komunikuje naszą nieuświadomioną prawdę. Po przyjrzeniu się kolanom, ramionom i łokciom, czas skupić się na nadgarstkach i biodrach, stawach, które również pełnią niezwykle ważną rolę w komunikacji między ciałem a podświadomością. Jung dostrzegał w nich subtelne wskazówki dotyczące naszej kreatywności, zdolności adaptacji i kierunku, w którym podążamy w życiu.
Nadgarstki łączą siłę przedramion z precyzją dłoni, umożliwiając działanie i tworzenie. Ból, sztywność lub stany zapalne w tym obszarze mogą wskazywać na stłumioną kreatywność, niewykorzystany potencjał twórczy czy brak przestrzeni dla wyrażania siebie. Jung obserwował pacjentów, którzy w młodości mieli artystyczne zainteresowania lub pasje, lecz z powodu presji społecznej, rodzinnej lub przekonań o praktyczności porzucili te aspekty swojej osobowości. Nadgarstki w tym kontekście stają się metaforycznym krzykiem duszy. Nie zapomnij o mnie. Pozwól mi się wyrazić. Biodra, centrum równowagi i punkt wyjścia dla ruchu do przodu. Ból bioder może sygnalizować opór wobec zmian w życiu, trudność w podążaniu własną ścieżką lub blokady w podejmowaniu decyzji. Jung zauważał, że pacjenci z przewlekłym bólem bioder często tkwią w sytuacjach, które nie odzwierciedlają ich autentycznych pragnień, realizując oczekiwania innych lub unikając ryzyka. Ciało wysyła wtedy subtelny komunikat. Odważ się iść tam, gdzie naprawdę chcesz być. Rozpoznawanie sygnałów nadgarstków i bioder pomaga nam nie tylko w zrozumieniu blokad fizycznych, ale również emocjonalnych i psychicznych. Jung podkreślał, że ból nie jest karą, jest zaproszeniem do integracji, do spotkania z fragmentami naszej osobowości, które czekały latami na uznanie. Zrozumienie znaczenia tych stawów przygotowuje grunt pod kolejne kroki samopoznania. Świadome wsłuchiwanie się w swoje ciało pozwala połączyć sygnały fizyczne z emocjami, pragnieniami i ukrytymi talentami, które mogą wydostać się na powierzchnię dzięki akceptacji i refleksji. W tym momencie przygotowujemy się do kolejnego etapu, praktyki, którą Jung nazwał aktywna wyobraźnia. To metoda, która pozwala w pełni wejść w dialog z podświadomością, z fragmentami naszej osobowości ukrytymi w cieniu. Nadgarstki i biodra, które wcześniej wysyłały subtelne sygnały, staną się przewodnikami w tym procesie. W kolejnym rozdziale nauczymy się, jak prowadzić tę praktykę krok po kroku, jak słuchać ciała, pytać je o jego wiadomości i integrować cień w świadomy sposób, przekształcając ból i napięcie w mądrość i autentyczną siłę. Po zrozumieniu, jak ciało komunikuje się poprzez stawy, nadszedł czas, aby wkroczyć w praktykę, którą Jung nazwał aktywna wyobraźnia. To metoda pozwalająca wejść w bezpośredni dialog z podświadomością, z fragmentami osobowości ukrytymi w cieniu, które do tej pory manifestowały się poprzez ból i napięcie. Znajdź spokojne miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał przez około dwadzieścia minut. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup całą uwagę na obszarze ciała, który odczuwasz jako bolesny lub napięty. Nie próbuj walczyć z bólem ani go ignorować.
Zamiast tego potraktuj go jak gościa, który przyszedł, aby coś ci powiedzieć. Jung zalecał, aby wyobrazić sobie, że ból ma swoją własną osobowość, głos i mądrość. Zadaj mu pytania wprost. Jaką część mnie reprezentujesz? Co chcesz mi przekazać? Czego potrzebujesz, abym cię zrozumiał i zaakceptował? Pozwól, by odpowiedzi pojawiały się w formie obrazów, emocji, słów lub wspomnień. Nie oceniając, obserwuj, co wychodzi na powierzchnię. Na przykład ból kolana może ujawnić ukryty dumny ego, które nie potrafi się poddać. Sztywność łokcia może wskazywać na trudności w adaptacji i elastycznym podejściu do zmian. Napięcie w barkach może odsłonić ciężary emocjonalne, które nosisz sam, nie dopuszczając innych do swojego życia. Nadgarstki mogą przypominać o twórczych talentach, które zostały stłumione, a biodra, że czas ruszyć w kierunku własnej, autentycznej ścieżki. Drugim krokiem w praktyce jest zadanie pytania: jak mogę Cię uczcić w codziennym życiu? Co potrzebujesz, aby być zintegrowanym zamiast tłumionym? To pozwala nie tylko zrozumieć przesłanie bólu, ale także wdrożyć je w praktyce. Aktywna wyobraźnia nie jest prostym ćwiczeniem relaksacyjnym ani powierzchowną wizualizacją. To głęboki dialog z sobą samym, który wymaga obecności i otwartości. Regularne praktykowanie tej metody może prowadzić do transformacji bólu w mądrość. To proces, w którym napięcie i dyskomfort stają się przewodnikami, a nie wrogami. Integracja cienia przekształca cierpienie w narzędzie samopoznania, pomagając odzyskać równowagę psychiczną, emocjonalną i fizyczną. W kolejnym rozdziale zajmiemy się praktycznym zastosowaniem tej wiedzy w codziennym życiu, aby ból stawów stał się wskazówką do podejmowania decyzji, rozwoju osobistego i odkrywania własnego autentycznego ja. Nauczymy się także, jak zmienić perspektywę z walki z bólem na jego zrozumienie i wdzięczne przyjęcie. Po nauce aktywnej wyobraźni nadszedł czas, aby zastosować tę wiedzę w codziennym życiu. A Jung podkreślał, że prawdziwa transformacja nie polega na eliminowaniu bólu ani tłumieniu trudnych emocji, lecz na świadomym przyjęciu i integracji tych fragmentów siebie, które dotychczas pozostawały w cieniu. Twoje stawy, kolana, ramiona, łokcie, nadgarstki i biodra stają się w tym procesie przewodnikami. Każdy ból, każda sztywność, każdy dyskomfort to wiadomość z podświadomości, zaproszenie do refleksji nad tym, co ignorowałeś lub odrzucałeś w sobie. Świadome słuchanie ciała pozwala połączyć fizyczne sygnały z emocjami, myślami i zachowaniami, które wymagają uwagi. Praktyczne zastosowanie tej wiedzy w codziennym życiu może wyglądać następująco. Zauważ ból lub napięcie jako informację, a nie przeszkodę.
Zadaj sobie pytania, czego potrzebuje ta część mnie? Jak mogę ją zaakceptować i zintegrować? Następnie spróbuj wprowadzić małe działania, które odzwierciedlają tę akceptację. Poproś o pomoc, poświęć czas na twórczość, pozwól sobie odpocząć lub zmień sposób myślenia o wyzwaniach, z którymi się zmagasz. Integracja cienia prowadzi do procesu, który Jung nazywał indywiduacją, odkrywaniem swojej pełnej, autentycznej osobowości poprzez akceptację zarówno jasnych, jak i ciemnych aspektów siebie. To proces wymagający odwagi, cierpliwości i uważności, ale przynoszący głębokie poczucie spójności i wewnętrznej mądrości. Z czasem zauważysz, że ból stawów przestaje być jedynie fizycznym dyskomfortem, a staje się przewodnikiem, kompasem, który wskazuje, gdzie należy zwrócić uwagę, aby rozwijać siebie i swoje życie w harmonii z własną naturą. Rodzi się wówczas nowa relacja z ciałem, nie wrogość ani opór, lecz dialog, współpraca i wzajemny szacunek. Jung przypominał, że nie oświecamy się, odrzucając ciemność, lecz poprzez świadome poznawanie i akceptowanie jej obecności w sobie. W ten sposób każdy ból, każda sztywność staje się źródłem mądrości, prowadzącym do głębszego samopoznania i większej autentyczności w codziennym życiu. Na zakończenie pamiętaj, że proces integracji cienia jest nieustannym ćwiczeniem uważności i akceptacji. Twoje ciało nie karze cię za przeszłe błędy ani ograniczenia. Zaprasza do świadomego spotkania z sobą, byś mógł żyć pełniej w zgodzie z własnym ja. W ten sposób ból stawów, który kiedyś wydawał się przeszkodą, staje się nauczycielem, a każda codzienna czynność okazją do praktykowania świadomości, elastyczności i odwagi w kierunku prawdziwego życia.